Bardzo was przepraszam, ale to będzie wstawione jako drugi odcinek, ponieważ mi się ten włączył. Dobra, to jest taka randomowa willa. Mi się podoba, tylko czekajcie chwilkę. Pokażę wam moje nowe ciuchy, które sobie kupiłem. Oczywiście zdzierstwo za koszulkę 5000.
A więc przepraszamy, widzowie, bo po prostu nie mogliśmy dłużej nagrywać.
No, wyłączyło mi się. Nie, cicho. Cicho! Koszulki. Pokażę wam. Muszę to znaleźć. A. Spodnie. Akcesoria, pieluszki. No i rękawiczki. Dobra. Więc no to tyle by było w tych dwóch odcinkach. Ten będzie akurat krótki. Ten był taki na spokojny, bo nie graliśmy z nikim. I
Dobra, druga minuta.
no i czekaj, no. No i życzę, żeby wam dobrze się układało, żebyście byli no. No. No i żebyście wstawiali mi kciuki w górę. A ja się z wami pożegnam. Miałem nadzieję, że wam się to podobało. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli by oglądać. Nara.